Rozmowa o 9 w Radiu Gorzów.
O tygodniu patriotycznym porozmawiamy, ale w takim ujęciu bardzo współczesnym, wymiernym i no ciekawym, myślę, ale nie tylko o tym, dlatego że sporo ciekawych rzeczy dzieje się w Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących i dyrektor pani Iwona Trzaskowska jest gościem Radia Gorzów. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Jak się pani u nas w radiu podoba?
No bardzo ładnie.
Bo pani jest pierwszy raz.
Jestem tutaj pierwszy raz, budynek bardzo nowoczesny, atmosfera cudowna.
Nie no, tak bym nie przesadzał, aż że bardzo nowoczesny.
No ładnie jest po prostu.
<laughs> Ale tak, schludnie myślę, że tak staramy się, tutaj wszyscy się starają, żeby tak było.
Schludnie, elegancko.
Pani dyrektor, czy zasadnym jest, żeby poloneza tańczyć w szkole na przerwie w ramach Tygodnia Patriotycznego? Czy to nie jest przesada?
Absolutnie nie. Młodzież klas maturalnych tańczy przecież na balu studniówkowym poloneza, a więc ten taniec jest jakby przypisany szkole. A poza tym no, mamy ten tydzień patriotyczny, nasz narodowy taniec, więc dlaczego nie spróbować? I chyba nam się udało.
Mhm. A pokaz mody będzie dzisiaj, tak? Lata 20 i 30.
Pokaz mody będzie dzisiaj, także zapraszamy. Jeśli ktoś ma ochotę przyjść, popatrzeć, będzie czerwony dywan, będzie młodzież przebrana. W ramach konkursu również tam będzie jury, które będzie oceniało kreatywność młodzieży. Jest to też jakaś forma właśnie świętowania rocznicy odzyskania niepodległości w zupełnie takiej innej formie.
No właśnie, to za chwilę do tego przejdziemy, bo jeszcze chcę o tym, co jeszcze zamierzacie robić, to wymienić jeszcze te wszystkie czynności, czyli jutro jest gra terenowa.
Jutro jest gra terenowa, ale również jest wykład pana z Instytutu Pamięci Narodowej, taki powiedzmy na poważnie o historycznym aspekcie odzyskania niepodległości.
W czwartek jest wielki test historyczny.
W czwartek wielki test historyczny i podsumowanie całego tygodnia, wręczenie nagród, wyróżnień.
W piątek ślubowanie kadetów, ale to już podczas tej ogólnowojewódzkiej, no bo to wojewoda organizuje na Starym Rynku.
Dokładnie. Tak, dokładnie. To już od kilku lat wpisujemy się w tą właśnie uroczystość.
Mhm.
Jeśli w Gorzowie są wojewódzkie obchody, to w wojewódzkie. Jeśli nie ma ich, bo są w Zielonej Górze, to są miejskie i corocznie jesteśmy obecni.
I po co to robicie? Dlaczego to robicie w takiej formie luźnej, lajtowej, czy nie nazbyt lajtowej?
Pomysł zrodził się kilka lat temu właśnie dlatego, żeby odejść od takiej konwencji uroczystego apelu, odśpiewania czy odegrania hymnu, przeczytania jakiegoś referatu i w zasadzie jakaś powiedzmy jeszcze część krótka artystyczna i na tym koniec.
Dlatego, że to nikogo nie interesuje?
Dokładnie, znaczy może interesuje, ale nie jest to w atrakcyjnej formie. Wydaje mi się, że dzisiaj młodzież potrzebuje troszeczkę innego podejścia i my postaraliśmy się to połączyć, bo mamy z jednej strony powiedzmy na poważnie wczorajszą uroczystość, gdzie odbył się uroczysty apel, Drugi aspekt to ten wykład z Instytutu Pamięci, ale też żeby młodzież jakby zachęcić do szperania w historii, do tego, jaki tam towarzyszył temu klimat, żeby też mieli z tego frajdę, te właśnie takie rozrywkowe aspekty.
Ja byłem na tym apelu, bo uczestniczyłem i rozmawiałem, znaczy to później rozmawialiśmy z młodzieżą, ale bardziej przemawiające do mnie było to, że podczas apelu rzeczywiście no, młodzi ludzie stali grzecznie, ale niektórzy już tak po 5 minutach patrzyli w sufit, niektórzy gdzieś tam szukali jakichś dodatkowych bodźców. To o takie zachowania chodzi.
Chodzi o takie zachowania, no niestety młodzież potrzebuje dzisiaj takich fajerwerków. Musi coś się...
Ja nie mówię, bo ja może sam bym się nudził, nie ukrywam, no bo to tak było kiedyś.
Dokładnie. No, ale jeśli przyjrzymy się tym wszystkim oficjalnym uroczystościom, one oczywiście muszą mieć swoją rangę, swój charakter, swoją oprawę. Jeśli uczestniczy w tym wojsko, no to jest pewien ceremoniał. My w szkole ze względu na klasy mundurowe też mamy ceremoniał. W związku z tym ten wczorajszy apel miał taki wydźwięk, jaki miał. Natomiast no niestety młodzież szybko się nudzi, tak?
Mhm.
I no, niemniej jednak nie zwalniamy ich z tego.
No i pytanie teraz, pytanie, jaką drogę teraz wybieramy, bo albo mimo wszystko widzimy, że to się nie klei, że to nie idzie, że to nie wygląda tak, jak powinno wyglądać, ale dobra, musi tak być i koniec, jak w wojsku. Czy z drugiej strony idziemy, no ja już wiem, no bo wy poszliście w kierunku takiego współczesnej wręcz zabawy z tłem patriotycznym. Pytanie, która droga jest z jednej strony, co bardziej wypada?
Ja myślę, że nie ma tutaj dobrej drogi, po prostu musimy próbować i eksperymentować. Uważam, że nie możemy zwolnić młodzieży z udziału w takich uroczystościach o charakterze oficjalnym, bo one są wpisane w kalendarz obchodów różnych świąt i wydaje mi się, że, bo to też widać w starszych klasach, jeśli młodzież jest przyzwyczajona do pewnego ceremoniału i wiedzą, że idą na uroczysty apel czy na obchody oficjalne, wiedzą, jaki one mają przebieg i jakby przyzwyczajają się do tego, że taka jest ich formuła. To tam, jeśli widział pan te znudzone twarze i wzrok szukający gdzieś tam na sufitu, <laughs> tak, to <laughs> oczywiście, no tak zachowuje się młodzież, tak zachowują się dzieciaczki, bo tak naprawdę to były to pierwsze klasy w dużej mierze na tym apelu.
Znaczy, no bez przesady, to aż nie wszyscy tak, zdarzały się takie sytuacje. Aha.
Oni byli po raz pierwszy na takiej uroczystości, więc też muszą jakby się przyzwyczaić.
Mhm. Jasne. Zastanawiam się, jak za kilka lat, jak ci ludzie ukończą szkoły, pójdą na studia albo nie pójdą, później dorosną i będą mieszkańcami na przykład tutaj Gorzowa i będą mieli swoje dzieci, będą chodzili na takie uroczystości 11 listopada, załóżmy, no bo to teraz w klimacie. Jak za kilka lat będą takie obchody wojewódzkie wyglądały? Czy będą wyglądały tak jak dzisiaj, że żołnierze, że tam godzina, półtorej na placu, niezależnie od pogody, czy jednak to będzie taka zabawa na zasadzie, dobra, idziemy dzieciaki, bo będzie tutaj, będziemy, nie wiem, coś robić.
Ja myślę, że chyba to będzie nadal w takiej formie, jak jest, capsztyku czy właśnie jakiegoś uroczystego apelu.
Capstrzyku takiego.
No bo to jest pewna ranga tego święta i wydaje mi się, że chyba nie możemy odejść od po prostu takich oficjalnych obchodów.
Mhm.
Natomiast żeby właśnie takie daty miały charakter święta, no musimy, wydaje mi się, coś dołożyć. Ale proszę też popatrzeć, że jak są te oficjalne obchody, bardzo często zapraszane jest wojsko i inne służby mundurowe, gdzie mają swoje stanowiska promocyjne, czy jest pokaz sprzętu wojskowego, więc to też jest, uważam, jakiś taki element uatrakcyjnienia i dodania czegoś do tego godzinnego apelu.
Mhm. Pani dyrektor, to już teraz przejdźmy do tego, czym wy się zajmujecie, bo to jest bardzo ciekawe w dzisiejszym kontekście, dlatego że tak, macie klasy policyjne, macie klasę wojskową, macie klasę Straży Granicznej.
Dokładnie.
O czwartej klasie za chwilę porozmawiamy, bo to jest nowość od września funkcjonująca ponad 2,5, ponad 2 miesiące dopiero.
Mhm.
Ale jak wojna trwająca w Ukrainie, czy w ogóle cokolwiek zmieniła w waszym programie, w waszym podejściu, w waszej pracy z tymi, no bo zobaczmy, kryzys uchodźczy z zeszłego roku, teraz nie wiadomo, czy się znowu nie powtórzy. Zasieki z obwodem kaliningradzkim są stawiane.
Mhm.
Po polskiej stronie oczywiście. Wojna trwa, więc te takie newralgiczne klasy mundurowe macie, które w niedalekiej przyszłości będą stanowiły o bezpieczeństwie Polski.
W momencie wystąpienia kryzysów, o których pan mówi, i wojnie, no myślę, że nie tylko moja szkoła, ale wszystkie. U nas szczególnie był taki duży nacisk na to, żeby wytłumaczyć tą sytuację, rozmawiać na ten temat. No muszę powiedzieć, że już na drugi dzień właśnie te klasy mundurowe się skrzyknęły i to z ich inicjatywy właśnie był zorganizowany uroczysty apel, gdzie pokazali solidarność z Ukrainą, przygotowali flagi, kotyliony, więc to była ich taka spontaniczna akcja. Natomiast jeśli chodzi o ich uświadomienie pewnego, powiedzmy, zagrożenia z bycia w tej klasie mundurowej, no to tłumaczymy im to w ten sposób, że oni są na razie uczniami i na razie po prostu mają spokojnie zadbać o to, żeby się dobrze wykształcić. Natomiast jeśli w przyszłości będą chcieli podjąć służbę, czy to w wojsku, czy w policji, czy w Straży Granicznej, to muszą mieć tą świadomość, że będą w takich konfliktach uczestniczyli.
Mhm.
Zresztą mamy absolwentów, którzy służą w wojsku. Oni nas bardzo często odwiedzają, bo to jest właśnie ten, nazwę to, fenomen tych klas mundurowych, że jest bardzo duże utożsamienie się ze szkołą i uczniowie, absolwenci przyjeżdżają do nas i opowiadają, jak to jest w tych służbach i między innymi też byli po wybuchu wojny i opowiadali, jak właśnie pełnili służbę na granicy, na czym to polega, jakie niesie ze sobą zagrożenia.
Ale to na zasadzie spotkania z uczniami?
Tak, to było spotkanie bardzo spontaniczne.
Czyli nic lepszego nie może się trafić, jak taka praktyka i takie spotkanie.
Dokładnie, dokładnie.
Mhm.
I proszę wierzyć, że mamy naprawdę tabuny, no tabuny przesadziłam, ale <laughs> naprawdę dużo, dużo absolwentów, którzy przychodzą i Mają tą chęć i to jest dla mnie bardzo budujące, bo
A w których oni jednostkach służą w tej chwili? No czy tak pytam ogólnie, Międzyrzecz, Skwierzyna, czy...
najczęściej jest to Międzyrzecz, największa ilość w Międzyrzeczu, ale mamy też na przykład 3 osoby w kompanii reprezentacyjnej Wojska Polskiego w Warszawie.
Aha.
Mamy ucznia, który jest w Wyższej Szkole Lotniczej w Dęblinie, więc ten rozrzut jest bardzo, bardzo duży.
Mhm. No to tak, to rzeczywiście jest bardzo istotne. No i klasa, którą wywołaliśmy, czyli klasa celno-skarbowa. Czytałem na Facebooku Radia Gorzów komentarze, no, które są takie na zasadzie, że no to uczcie się, uczcie i będziecie nas prześladowali już niedługo. Na zasadzie takiej kontroli skarbowej, bo to też tak jest odczytywane. Ale to oczywiście już jest kwestia Izby Administracji Skarbowej. Kto wpadł na taki pomysł, żeby takie porozumienie podpisać i przede wszystkim utworzyć, żeby to wybrzmiało, pani dyrektor, pierwszą w województwie lubuskim tego typu klasę o takiej specjalizacji.
Mhm. Dokładnie, jest to, podkreślę, pierwsza w województwie lubuskim, z czego jesteśmy bardzo dumni i ja bardzo się cieszę z tego powodu. Pomysł zrodził się 2 lata temu, kiedy szukaliśmy, a w zasadzie może szukaliśmy takiego pomysłu, jak jeszcze bardziej rozbudować klasy mundurowe, właśnie w kontekście tego, o czym mówiłam wcześniej, że one naprawdę tworzą taką specyficzną atmosferę, tworzą więź, przywiązanie uczniów do szkoły, utożsamianie się z tymi wartościami, które są. I mamy takiego człowieka w szkole, orkiestrę, pan major Radosław Trzaskowski, który szuka takich różnych rozwiązań i to między innymi był jego pomysł, żeby spróbować właśnie utworzyć taką klasę. Doszło do spotkania z panem dyrektorem Andrzejewskim, który w zasadzie od razu zapałał entuzjazmem. I po kilku rozmowach zapadła decyzja, że taką klasę tworzymy. Oczywiście musieliśmy uzyskać zgodę Wydziału Edukacji i tutaj bardzo chciałabym podziękować pani dyrektor Renacie Pliżdze za tą otwartość i za to, że dała nam zielone światło.
Mhm. I żeby taki kierunek, znaczy nie kierunek, taką specjalizację uruchomić, nie trzeba jakoś specjalnie szkoły dostosowywać, jakichś warunków tworzyć takich technicznych, żeby...
Nie, ponieważ uczniowie mają w programie nauczania 2 dodatkowe godziny z takiego przedmiotu, który nazywa się edukacja celno-skarbowa.
I to jest dołożone do liceum ogólnokształcącego.
Izba do liceum ogólnokształcącego 2 dodatkowe godziny. Przyjeżdża na te lekcje funkcjonariusz Straży Granicznej, tylko Izby Celno-Skarbowej i przeprowadza je z takiego praktycznego punktu widzenia, bo to jest osoba, która aktualnie jest zatrudniona.
Izby. Mhm. Tak. Ponad 2 miesiące, bo to od 1 września ta klasa wystartowała.
Dokładnie.
Ile tam jest osób w tej klasie?
33 osoby.
A było 5 osób na miejsce, żeby się dostać.
Dokładnie.
Z czego to może wynikać, że klasa, która jeszcze nie wystartowała, jeszcze nie wiadomo czego się spodziewać, już jest 5 osób na miejsce. Czy to nie oznacza, że zapotrzebowanie na nowe kierunki jest bardzo duże?
Myślę, że wynika to, no trochę może nieskromnie powiem, z tej naszej takiej chemikowej tradycji, bo zaczynamy już być utożsamiani nie jako szkoła chemik, tylko jako szkoła mundurowa. Dużo się dzieje w tych klasach mundurowych. Oni mają dodatkowe zajęcia, właśnie uczestniczą w różnych uroczystościach, wychodzą na zewnątrz, mamy duży kontakt wolontariacki i myślę, że to jest taka bardzo dobra reklama. I to jest jakby jedna rzecz. Druga rzecz, podejrzewam też, że ciekawość. Ciekawość, co to może być, co to jest, jak to będzie wyglądało.
Ale ciekawość, ale to nie jest tak, że szkoła to nie jest trochę już miejsce, że jakby wykształcenie i swoja przyszłość to nie jest trochę taka sfera do testowania. No ciekawość, ciekawość, ale to jednak jest ryzykowna decyzja, czy nie?
Oczywiście, no, bo wiadomo, kończymy swoją edukację i w zasadzie rozpoczynamy dorosłe życie, tak?
No właśnie.
Ale młodzież, wydaje mi się, i młodzież, i rodzice, zawsze u nich to wzbudza jakiś nowy kierunek, nowy pomysł, wzbudza zainteresowanie. Mieliśmy też dużą informację na naszej stronie internetowej, na czym będzie polegała ta edukacja w takiej klasie. No i po prostu ja jestem zbudowana, że aż z takim zainteresowaniem to się spotkało.
Ale kończąc czteroletnią edukację w tej klasie, na razie to jest pierwsza DLO, bo to jest pierwsza DI, no to skrót, to <laughs> już nie będziemy skrótów rozwijać, ale to jest ta klasa celno-skarbowa.
Dokładnie.
Nie ma gwarancji, że się do służby dostaniemy.
Nie ma gwarancji, bo oczywiście nie tylko służba celno-skarbowa, ale wszystkie inne mają swoje zasady, jeśli chodzi o rekrutację. Niemniej jednak jakby, ponieważ nasi uczniowie otrzymują certyfikat ukończenia takiego przedmiotu i takiej specjalizacji, stanowi on pewną przepustkę, pewne ułatwienie podczas rozmowy rekrutacyjnej.
No to nie jest tylko rozmowa, bo to jest cała rozbudowana procedura przyjęcia, bo to nie jest kwestia zrobienia 4 pompek i napisania testu, tylko tam jest tych testów, spotkań z różnymi fachowcami od psychiatrii, psychologii bardzo dużo.
Oczywiście, dokładnie, tak. Dokładnie i też o tym podczas zajęć informujemy młodzież, żeby nie myśleli, że to tak od pstryknięcia palcem się zadzieje. Tam jest, tak jak pan powiedział, najważniejszy aspekt zdrowotny, badania prawie u wszystkich specjalistów, test sprawnościowy, rozmowa kwalifikacyjna i oczywiście wynik egzaminu maturalnego. To wszystko jest przepustką do służb.
No i też nie jest tak, bo wczoraj rozmawialiśmy z uczniami właśnie klasy celno-skarbowej, którzy nie wszyscy chcą być, nie wiem, celnikami albo pracować w tej służbie, tylko jest na przykład dziewczyna, która mówi, ja chcę być prawniczką, chcę studiować prawo, ale to mi się też bardzo przydaje, co w tej chwili robimy.
Mhm. Dokładnie, bo proszę Państwa, w pierwszej klasie mamy do czynienia z 14-latkami. To jeszcze troszkę czasu potrzeba czasu, żeby oni po pierwsze wydorośleli i stali się dojrzałymi osobami.
Na celników to oni nie wyglądają jeszcze.
Dlatego no różne są powody, tak? Tak jak pan tutaj wspomniał, ktoś chce studiować prawo, ktoś może nie bardzo wie, co to znaczy, więc po prostu przyszedł do tej klasy, no bo bo tak wybrał.
Szkolnictwo zawodowe dzisiaj jest w cenie i ministerstwo stawia na szkolnictwo zawodowe, to zostało przywrócone, a to jest jeszcze, powiedziałbym, takie bardziej zawodowe niż zawodowe, bo to jest bardzo ciekawe, są to branże i nietypowe.
Dokładnie.
Kończymy, pani dyrektor, bo się rozgadaliśmy, ale myślę, że ciekawe rzeczy pani dzisiaj tutaj nam przekazała. Pani Iwona Trzaskowska, czyli dyrektorka Zespołu Szkół Technicznych i Ogólnokształcących w Gorzowie, była gościem Radia Gorzów.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia i zapraszam do mojej szkoły.
Dziękujemy.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.